Panie starosto, strażacy pomagają szpitalom. Skąd pomysł na tę inicjatywę?
Tak właściwie to strażacy pomagają pacjentom szpitali akurat w powiecie olsztyńskim. Pomysł wziął się z Ochotniczej Straży Pożarnej w Smolajnach i Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej w Smolajnach. To oni wyszli z taką inicjatywą właśnie pomocy, chęci pomocy pacjentom szpitali w potrzebie, szczególnie tym okresie covidowym. Przywieźli prawie miesiąc temu, przywieźli prawie miesiąc temu ponad tysiąc litrów wody i w międzyczasie rozprowadziliśmy tę akcję na teren całego powiatu olsztyńskiego. Włączyły się jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych z całego powiatu. Akurat dzisiaj jesteśmy w Biskupcu, czyli biskupieckie jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej, Lutry i inne z gminy Biskupiec też się bardzo mocno włączyły w tę akcję. Bardzo serdecznie dziękuję strażakom, ale przede wszystkim ludziom dobrej woli, którzy odpowiedzieli na tę akcję, bo to jest istotne, że tylko prośba to jest jedno, ale po drugiej stronie są ludzie, którzy chcą pomagać. I to jest jak gdyby takie w naszym społeczeństwie budujące, że na takie hasło odpowiadamy bardzo empatycznie i, i tak bardzo bogato, bo naprawdę zebraliśmy chociażby tutaj do, tylko do szpitala powiatowego w Biskupcu już ponad dwa i pół tysiąca litrów wody, a też różnego rodzaju środki higieny, higieny osobistej, jak również słodyczy i, i takich drobnych przekąsek dla pacjentów covidowych, ale mi się wydaje, że nie tylko dla covidowych, ale w tych czasie przebywających na terenie szpitala, bo ten wizyty rodziny są w tej chwili bardzo utrudnione, w związku z tym, w związku z tym jest to ciężko dostarczyć. Bardzo chciałem podziękować tutaj jeszcze Wojskom Obrony Terytorialnej, które dzisiaj włączyły się w pomoc i, i pomogły nam przetransportować, jak również jeszcze raz strażakom, ale też chcę powiedzieć, że dziękuję panu wójtowi Michałowi Kontraktowiczowi i samorządowi Stawigudy za to, że przekazały trzysta maseczek F P P dwa dla szpitala w Biskupcu. To też jest taki dobry gest. Sami dostali to pomoc z Niemiec, a jednak potrafili się też podzielić z naszym szpitalem, za co im serdecznie dziękuję.
Akcja będzie kontynuowana?
Tak, w tej chwili jeszcze dalej są chętni do zbierania, bo jak gdyby jeżeli patrzymy na to, że ludzie odpowiadają pozytywnie, że jeszcze chcą, chcą zbierać i sklepy mówią i hurtownie, że jeszcze chciałyby przekazać, to jeszcze dalej kontynuujemy tę akcję.